Czego potrzebuje kobieta, która uczy się malować obrazy? Taka kobieta potrzebuje konkretnej wiedzy, bo inaczej ma ochotę to wszystko rzucić. Ona chce wiedzieć, jak namalować światło i cień na tulipanach i innych kwiatach, tak, żeby oddać ich realistyczność i piękno. Chce wreszcie cieszyć się z efektów. Chce umieć mieszać kolory tak, żeby motyle były piękne i niepowtarzalne. Ma dosyć ściemniania, że kolory z tuby są najlepsze. Ta dziewczyna chce konkretnej wiedzy na temat kompozycji, żeby jej obrazy nie były wreszcie płaskie. Ona chciałaby stworzyć tam głębię. Kochana, czy wiesz, że jest takie miejsce, w którym możesz tego wszystkiego się nauczyć? To plener malarski online, na który już teraz serdecznie Cię zapraszam. Wcale nie musisz wychodzić z domu, żeby w nim uczestniczyć. Wystarczy, że włączysz komputer i w swoim przytulnym domu będziesz razem z nami malować te obrazy.